No myślę, że najlepszym komentarzem byłaby, byłoby milczenie, bo ciężko cokolwiek powiedzieć dobrego. Na wstępie na pewno muszę podziękować kibicom za dobry doping, za wspaniały doping, przyjemnie grać też jest dopingiem. Dziś nie oddaliśmy im tego, co, co, co oczekiwali i tyle, ale jeszcze raz wielkie podziękowania dla chłopaków za, za wspaniałe wsparcie. Przegraliśmy zero sześć i każde kolejne moje słowo to będzie jak kolejna stracona bramka, więc nie ma tutaj o czym mówić. Mieliśmy swoje sytuacje w pierwszej połowie, kiedy, kiedy mogliśmy lepiej zakończyć, brakło nam pazerności. W drugiej połowie to Cracovia już nas tak naprawdę dobijała i byliśmy rozbici. Nic więcej nie mogę powiedzieć mądrego.
Dziękuję za komentarz i jeżeli mają Państwo pytania, poproszę. Proszę.
Panie trenerze, Michał Trela z Przeglądu Sportowego. Pytanie o Macieja Gostomskiego, bo nie było go dzisiaj w kadrze meczowej. Co się stało?
Maciek bierze antybiotyk, od dłuższego czasu bierze antybiotyk, jest bardzo osłabiony, już w Łęcznej grał osłabiony, dobrze to nie wyglądało z jego strony, źle to przechodzi tą kurację antybiotykową. No, myślę, że te dwa tygodnie przerwy na kadrę pozwolą mu wrócić do, do takiej normalnej, w miarę optymalnej dyspozycji. Brakło również Nabila, który, który też zmaga się z jakimś niedużym urazem, ale, ale zawsze to jest, to jest ważny zawodnik środka pola i, i nam tego ewidentnie brakło. Do tego doszła absencja Djibrila, który, który jak wiadomo, jak pokazał dzisiejszy mecz, jest bardzo ważnym zawodnikiem naszej drużyny. Ale to nic nie usprawiedliwia chłopaków, tak nie możemy grać.
Ktoś jeszcze ma jakieś pytania?
Dzisiaj, panie trenerze, to Cracovia była tak mocna, czy wy zagraliście tak słabo?
I to, i to generalnie mówię, ten mecz też się mógł inaczej potoczyć trochę w pierwszej połowie, mieliśmy swoją sytuację przy zero zero, przy, przy jakoś tam można było to lepiej zakończyć, ale Cracovia jest bardzo mocnym zespołem. My musimy zejść na ziemię. My po o, tam kilku zwycięstwach dawno, dawno temu już z rzędu, wydawało nam się, że będziemy już w niebio, na niebiosach i będziemy łatwo mogli mecze wygrywać. To jest młoda drużyna, która dała się ponieść tym emocjom i tak naprawdę dostaje teraz zasłużoną lekcję, może nawet za bardzo surową, bo, bo naprawdę ciężko pracują. Aczkolwiek, aczkolwiek ta lekcja boli, musimy szybko wyciągnąć wnioski i całe szczęście ta przerwa na kadrę teraz dla nas jest. Akurat poprzednim razem nie, nie bardzo nam była potrzebna, bo byliśmy w dobrej pasie, teraz, teraz jest całkowicie inaczej, no ale to jest życie, my tego nie wybieramy i tyle, cieszymy się z tej przerwy, dojdziemy do siebie i, i musimy wyciągnąć wnioski. Cracovia jest bardzo dobrym zespołem, gratuluję trenerowi, stworzył fajną, fajną drużynę, już w poprzednich meczach e, grali dobrze, mieli sporo pecha, a my dziś zdecydowanie to ułatwiliśmy i tak naprawdę to i Cracovia była mocna, ale tak naprawdę my nie przedstawiliśmy się w ogóle Cracovii i, i dlatego taka porażka.
To jeszcze jedno pytanie, panie trenerze, bo Korona ma generalnie trochę punktów, jest w bezpiecznym miejscu tabeli, natomiast jest takie wrażenie, że jak nie idzie, no to, to już wszystko się wali, bo to jest trzeci raz w tym sezonie, kiedy powyżej no, cztery albo więcej bramek straciliście na wyjazdach. No czy to panu nie daje do myślenia, że właśnie w takich meczach no, drużyna się rozsypuje w pewnym momencie?
Tak, no, no zdecydowanie daje do myślenia. Mecz z kolei w Lechii Gdańsk na Lechii wyglądał całkowicie inaczej. Przegrywaliśmy dwa zero, potrafiliśmy dojść na dwa dwa. Pechowa bramka znów na trzy dwa. Ta drużyna ciągle się tworzy, to jest proces, potrzebujemy jakości piłkarskiej, chłopcy muszą zrozumieć, że to jest ciężka praca i, i, i potrzeba wiele, wiele wysiłków, żeby zbudować taką drużynę, która będzie dobrze się prezentowała na boisku. Mówię, kilka kwestii się złożyło, na pewno sytuacja u nas jest dosyć skomplikowana. Mam wrażenie, że dotykają nas wszystkie nieszczęścia, jakie mogą tak naprawdę. Sam wyrostek Djibrila, no, na czterystu pięćdziesięciu zawodników w Ekstraklasie jeden zawodnik ma problemy z wyrostkiem, plus problemy całą, całym, z całym środkiem pola tak naprawdę u nas. A ci, którzy weszli dziś, próbowali, jak starali się jak mogli, ale jeszcze jednak dużo, dużo przed nimi pracy i, i to spowodowało, że, że ten wynik jest taki. Daje nam to do myślenia, naprawdę my, my analizujemy to, dlaczego tak się dzieje, co się dzieje, a drużyna musi być mądrzejsza, przegrywając nawet yy, cztery zero po przerwie musimy inaczej zareagować. My o tym rozmawiamy, pracujemy nad tym, ale jakiś dziwny wirus nas dopada i zaczynamy robić jakieś dziwne rzeczy, które nie mają miejsca się zdarzyć na, na tym poziomie, w tej drużynie tak naprawdę. I to nas naprawdę bardzo, bardzo poważnie zastanawia i, i, i dziś też przy cztery zero powinniśmy już spokojnie zagrać. Chcieliśmy tą bramkę strzelić, ale w sposób bardzo naiwny i wręcz, można powiedzieć, prymitywny tak naprawdę, a, a, a całkowicie inne były założenia. W związku z powyższym, mówię, na pewno wyciągniemy wnioski, wyciągniemy konsekwencje wobec tego, co nie było zrealizowane. I tak jak on powiedział, mamy jakąś w miarę, w miarę taką bezpieczną na tą chwilę sytuację, aczkolwiek nie możemy się tym zadowolić i musimy przestać o tym myśleć. Musimy zejść znów na ziemię, tam gdzie nasze miejsce. Musimy biegać, walczyć więcej niż inni, dokładać do tego z każdym meczem piłkarską jakość i być przekonanym o tym, że to jest dobry kierunek. My, my nie możemy mieć wątpliwości, że ta praca, którą wykonywaliśmy na początku, nic się nie zmieniło. Pracujemy tak samo, może jeszcze nawet intensywniej. I chłopcy mimo tych porażek nie mogą zacząć wątpić. My wierzymy w to, że to przyniesie efekt długofalowy i, i tak będziemy dalej pracować. Kwestia tutaj naszej wiary, wzajemnego zaufania jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebna.
Myślę, że duże słowa uznania i olbrzymi szacunek dla chłopaków, że w takiej ciężkiej dla nas sytuacji no, zagrali naprawdę świetne spotkanie i, i mamy wreszcie zwycięstwo. Zwycięstwo okazałe, zresztą ja już od dłuższego czasu mówiłem, że Skończą się wreszcie słupki, poprzeczki, nam piłki zaczną wpadać do bramki i wtedy ktoś popłynie z olbrzymim bagażem bramek. No niestety pech chciał trafiło dzisiaj na Koronę. Cieszę się z tego, że, że graliśmy konsekwentnie do końca, szukaliśmy swoich sytuacji, zagraliśmy na zero z tyłu. Myślę same plusy, jeśli chodzi o ten mecz. Dziękuję.
Dziękuję i proszę o pytania.